Na Waszą prośbę do KIS List dodaliśmy katalog produktów.
Misją katalogu jest stworzenie takiego miejsca, w którym znajdziecie nie tylko ciekawe produkty, ale również modele 3D i tekstury, dzięki czemu KIS List jeszcze bardziej ułatwi i przyspieszy pracę.
Żeby wejść do katalogu, wystarczy, że klikniesz na górze w tą ikonę wózeczka. To jest główna strona katalogu. Znajdziesz na niej po kilka produktów z każdej kategorii. Jeżeli interesują Cię inne kategorie lub chcesz poszukać czegoś innego, wystarczy, że najedziesz na to menu na górze.
Wejdźmy na przykład w fotele. Po lewej stronie znajdziemy przycisk do wyszukiwania modeli 3D, a pod spodem inne filtry.
Wybierzmy tylko modele 3D. Wejdźmy na przykład w ten fotel. Tu pobierzesz model 3D. Tu dodasz dodatkową notatkę, a następnie możesz wstawić ten produkt prosto do swojej listy lub do ulubionych produktów.
Jeżeli masz jakieś pytania, to możesz je wysłać prosto do marki za pomocą tego formularza, a pod spodem znajdziesz również bezpośrednie dane kontaktowe.
Klikając w ten link przejdziesz na stronę marki. Znajdziesz tu informacje o niej, linki do niej oraz wszystkie jej produkty.
Jeżeli w KIS nie ma Twoich ulubionych marek, koniecznie daj nam o tym znać za pomocą formularza, który znajduje się na górze.
Jeśli podoba Ci się ta nowa funkcja, daj nam o tym znać kciukiem w górę pod tym wideo.